Ile zarabia spawacz? W ciągu ostatnich kilku lat zawód ten przeżywał prawdziwy renesans. Głównie za sprawą kwestii finansowych chętnych do pracy jako spawacz nie brakowało. Jak wiadomo, czasy się zmieniają, koniunktura w branży spawalniczej również. Ile zarabia spawacz? Intratny zawód, na który był wielki boom w ubiegłych latach. Czy sytuacja się zmieniła i czy nadal można zarabiać ponad 100 zł za godzinę pracy? Przede wszystkim, aby zostać spawaczem, należy przejść odpowiednie przeszkolenie i ukończyć odpowiedni kurs przygotowujący do zawodu. Oprócz tego, od spawacza wymaga się siły fizycznej, dokładności i precyzji oraz rozległej wiedzy na temat materiałów, z którymi pracuje. Zawód ten jest potrzebny praktycznie wszędzie, swoje zastosowanie znajdzie w branżach budowlanych, transportowych, górniczych czy w stocznictwie. Praca spawacza polega na łączeniu elementów metalowych przy wykorzystaniu elektrycznego źródła ciepła. Ile zarabia spawacz w Polsce i za granicą? Średnie wynagrodzenie polskich spawaczy to ok. 4,5 tysiąca złotych. Jednak nie jest chyba tajemnicą, że za granicą przedstawiciele tego zawodu mogą zarobić znacznie więcej. Rynek europejski nadal jest nienasycony, a firmy zagraniczne wciąż szukają pracowników, mniej lub bardziej doświadczonych, jednak posiadających niezbędne umiejętności do wykonywania tego zawodu. Oferują one bardzo atrakcyjne warunki pracy. Spawacz w Niemczech może liczyć na zarobki rzędu od 12 do nawet 22 euro za godzinę, w Holandii i Francji sytuacja wygląda podobnie. Wszystko zależy od doświadczenia i metody, w której wyspecjalizowany jest pracownik.
Najwięcej w Europie można zarobić w Szwajcarii, bo od 25 do 30 euro brutto, jednak trzeba sobie również zdawać sprawę z tego, że życie tam jest dużo droższe. Ile zarabia spawacz podwodny? Spawacz podwodny to wymagająca i bardzo specyficzna praca, ekstremalne warunki przekładają się na duże pieniądze. Spawanie pod wodą, to nawet brzmi niebezpiecznie. A spawacz wodny musi się z tym zagrożeniem mierzyć codziennie. Zestawienie prądu i wody może zakończyć się tragicznie. Prędkość stygnięcia jest nawet dziesięciokrotnie większa niż na powierzchni. Praca spawacza wodnego jest najbardziej zyskowna, a jego zarobki w Stanach Zjednoczonych sięgają od 30 do 200 dolarów amerykańskich za godzinę pracy. Ile zarabia spawacz w Stoczni Gdańskiej? Na portalach ogłoszeniowych można znaleźć bardzo dużo ogłoszeń wakatów dla spawaczy, część z nich jest kierowana do doświadczonych spawaczy, część do osób dopiero początkujących. Wśród anonsów można również znaleźć ogłoszenia do pracy w Stoczni Gdańskiej, gdzie spawacz może liczyć na zarobki rzędu 5000 zł. To chyba nie najgorsze zarobki, patrząc na przekrój polskich wynagrodzeń. Najlepsi spawacze z dłuższym stażem pracy mogą liczyć na pensję około 6000 zł brutto.